Okej ludzie, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Far Cry 3. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek, właściwie nagrywam ten jeden odcinek za drugim, bo po prostu stwierdziłem, czemu by nie zrobiłem tylko trochę miejsca na dysku, żeby nam starczyło, oby starczyło. <laughs> I więc odpalam stoper. Rozdzieliłem sobie te umiejętności tak jak wtedy. I wykonałem sobie jeszcze apteczki, bo o tym zapomniałem zrobić. Tego raczej zapomniałem zrobić. Więc trzy apteczki, żebyśmy coś zawsze mieli. No i cóż, chodźmy po prostu. Mamy się wydostać z tej wyspy.
I'm coming for you, Vaas.
Tak jest. Jak rozumiem, w tamto miejsce muszę popłynąć. Czy tam są piraci? A to wygląda. <laughs> Mogę sobie go zdjąć z takiej odległości? To byłoby całkiem zabawne. Możemy go zdjąć z takiej odległości. Fajnie. Do widzenia panu w takim razie. Aj, muszę się teraz tam dostać. Mapa, patrzmy. Już patrzyłem na to w poprzednim odcinku, czyli tutaj po prostu będziemy musieli trochę zrobić pewnie jakieś rozpierduchy, żeby się dostać na tamtą wyspę. No dobra, nie ma specjalnie wyjścia, po prostu będziemy tam popłyniemy. Może nasze nowe umiejętności pozwolą nam przeżyć <laughs> ten fragment. Zdecydowanie powinienem zająć jakiś posterunek bez alarmu. I jeszcze mam chyba dodatkowo zabić kogoś z góry, coś takiego. Jak koleś jest na górze, a ja jestem na dole, to wtedy mamy jeszcze eliminację, coś takiego, żeby odblokować sobie jeszcze inną umiejętność. Coś w tym stylu, ludzie. Nie wiem, gdzie się podziało ciało tego kolesia, którego zastrzeliliśmy. Najwyraźniej w tym klimacie się po prostu szybko rozpuścił, albo go muchy zjadły. No ale nie będę już <laughs> narzekał z tego powodu. <laughs> Mówiąc to, po prostu ponarzekałem. Dobra, chodźmy, idziemy dalej. Zobaczymy, co my właściwie mamy tutaj zrobić. Pewnie wystrzelać kupę piratów.
Jesus.
Ups. Dobra, przeszukajmy ich. No okej, słyszę już psy. Nie widzę zresztą już kolejnych piratów. To jest jakiś cały bydlacki posterunek. Okej. Wątpię, żeby się udało to zrobić po cichu do końca. Ups.
No. Jakim cudem oni mnie zauważyli? What the fuck? Co tu się kurwa dzieje? Spadamy stąd? <laughs> Kurwa. Byłem za jakimiś krzakami. Nigdy z takiej odległości mnie jeszcze nie zauważali, a tutaj nagle się, kurde, coś porąbało i mnie zauważyli. No dobra, trudno, rozbijmy w takim razie już od razu rozpierduchę. Co się będę przejmował. <laughs> Dobra, tu był ten snajper chyba gdzieś. A, tam jest po prostu, widzę go już. Do widzenia. Dobra. A miałem nadzieję, że zaczniemy nie najgorzej. <laughs> No trudno. Być może powinienem się po prostu zbliżyć do tego posterunku z innej strony. To byłoby pewnie bardziej rozsądne niż taki kurde tędy. No ale dobra, to już i tak za późno, już mnie zwyczaili, ale teraz zobaczymy, co jest z tej strony. Dobra, może zmienię broń też. Na przykład na to. Okej. Chyba jakąś imprezę mają. <laughs> Nawet nie usłyszeli tego, że zrobiłem tutaj rozpierduchę. Mogę się tędy wdrapać. To kurwa było. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze przyjdę tutaj. Właściwie nie widzę tych ciał przeciwników, których tutaj zabiłem. Najwyraźniej znowu się rozpuścili. No trudno. Dobra, widzę, że to jest chyba i tak jedna tylko droga tutaj, nic innego nie zrobię, więc chodźmy. Może się wyleczę tylko. Tak jakby mnie kurde zaraz tłum przeciwników tutaj zauważył i sobie zróbmy od razu jakąś apteczkę kolejną. Dobra. No, nie mam tutaj wyboru, muszę po prostu to otworzyć. Znajdź i zabij Vaasa, okej. To byłoby fajne, jakby mi się to udało zrobić.
Surprise, motherfucker!
Ach.
You didn't think. I knew you were coming, right?
Ups. Muszę się tu spieszyć. Którędy teraz? A, tutaj, dobra. <laughs>
I'll pay 10 grand to the first motherfucker to get me Jason Brody's nutsack.
Ups.
It's Jason! Kill him! Fuck you! I want that money!
Do widzenia.
Mine! Take your balls off, boy!
A, to nie jest... Kurwa, co jest? A, tu się chyba wszystko już pali, muszę stąd spadać. No strzelaj, co jest? Znowu się palę. <laughs> Czemu on nie strzela? Coś jest, kurwa, porąbane czasem z tym karabinem. Okej. Broń jest naprawdę niezła. <laughs> Poza tym, że przed chwilą właśnie coś mi się nie udawało z niej skorzystać dobrze, ale teraz już jest okej. Dobra. Trzeba poszukać trochę tutaj różnych rzeczy, które mogą być. Poszukać różnych rzeczy, które mogą być. Wspaniale, to powiedziałem. Widziałem tutaj taką amunicję gdzieś. Cały taki zbiorniczek, który mi się przydał. Czy raczej taką skrzynię, nie zbiorniczek. <laughs> Okej, a więcej apteczek, ale nie potrzebujemy. O dobra, tu jest amunicja.
Więcej kasy. Muszę to w miarę pozbierać, bo potem nie wiem, czy będę miał okazję tutaj w ogóle już wrócić. Dobra, apteczka nie chcę. No okej, tutaj jest. Dobra, wiedziałem, że gdzieś to widziałem. Zobaczmy, czy mamy wszystko przeładowane. Chyba tak. Więc bierzemy amunicję. Dobra, dziękuję. Chodźmy dalej. Ups. Słyszę tygrysa. Mam nadzieję, że to jest tygrys, który po prostu jest w klatce dalej. Przez przypadek go nie wypuściłem i mnie teraz by zjadł, to dopiero byłby fail. <laughs> Dobra. A, odzyskałem amunicję, okej. <laughs> Nadepnąłem najwyraźniej na jakiś karabin. Okej, tutaj był tygrys, którego wypuściłem wcześniej. Przeszukajmy już kolesi, których mamy po drodze. O ile gra mi oczywiście pozwoli na to. Na to, że ludzie wreszcie pozbędziemy się Vaasa. Czekaliśmy na to trochę. Okej, tutaj nie. Tu jeszcze coś miałoby być. Tu jest coś, dobra. Weźmy od razu. Mam nadzieję, że znowu jak tam nie wejdziemy, to nas zaskoczy nagle, uderzy w twarz albo ogłuszy nas i znowu nas zwiąże, albo coś w tym stylu. <laughs> To byłoby już przegięcie.
Vaas, where are you?
Okej.
Come out and face me!
Jakąś jazdę mam. Mam jeszcze pół pancerza mi zostało. To jest dobra informacja.
Peekaboo, motherfucker.
No! <laughs> Kurwa. Wiedziałem, że musi nas gdzieś zaskoczyć jeszcze czymś takim. <laughs> Co za przypał, ja jebie. Ile razy w tej grze, ile razy. No okej, mamy znowu ludzie jakieś jazdy najwyraźniej. Musimy chodzić po jakichś monitorach.
Who are you, Jason? What kind of man are you?
The world is on a diagonal. I am the balancing point.
<laughs> Okej.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano,
You are strong, powerful.
are you enjoying my sister's company? Huh? She's gonna make a warrior out of you. You're so fucked, Jason. Come on, pull the trigger. Come on, motherfucker. Pull the trigger! You are me.
Ups. No co jest, kurwa? No. No kurwa, co to miało być? <laughs> Ja pierdolę, co za pojebaństwo. <sighs> Każe mu się leczyć, on macha tą maczetą, no kurwa. Co jest? No chyba musimy iść cały czas naprawdę do przodu. No. Co jest, kurwa? No. Co on, kurwa, tylko przeładowuje tą broń non stop? Pierdolę, ile po prostu tutaj. <laughs> F, eliminacja. Okej, to było niezłe.
Citra, I won.
Okej, wygląda na to, że się udało wypełnić tą misję. Z małym failem. <laughs> Skończył się, który się skończył naszą śmiercią. No i zobaczymy teraz, gdzie się obudzimy znowu. Trochę przesada jest też w tej grze z tymi jazdami takimi. Za dużo jest tych elementów tutaj, czy non stop, kurde, przy każdym praktycznie misji już się tutaj dzieje coś takiego, że się przenosimy, gdzieś jesteśmy naćpani, albo mamy po prostu wizję postrzeleni, palimy się. No dobra. Kolejne cytaty. Z Alicji w Krainie Czarów. Dobra, zobaczymy. Gdzie my się teraz obudzimy niby? Aha.
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason.
Vaas is dead. He left me. The tribe, his birthright. Hoyt Volker lured him away with money, drugs. He became a monster, but he was still my brother.
Hoyt will pay for what he has done. To you and to my brothers, I will bring you his head.
What of your friends?
They'll take a boat back. I'm staying with you.
I'm pleased to hear that. How will you kill Hoyt?
I met a spy named Willis who can sneak me onto Hoyt's island.
Clever. The Rakyat will miss you not being here.
Oh, will they?
Return to me. To my people. Soon.
Okej, zajebiście. Zostaliśmy przebici nożem, ale najwyraźniej kilka trochę ziółek i leżenie na ołtarzu nas uzdrowiło, więc <laughs> możemy lecieć dalej, zabijać piratów. Zobaczmy, jakie mamy teraz zadanie. Jesteśmy w tej świątyni. To jest jakiś skarb, który chciałem już zdobyć dawno, dawno temu. Musimy wyjść chyba po prostu z niej na razie. O to chyba teraz chodzi. Okej, tutaj jest ona. Można sobie jeszcze z nią pogadać? Chyba nie bardzo. Dobra, idziemy. Tak. Znowu rozpalili wszędzie te ogniska. No okej, tutaj coś jest. No, wow, epickie koraliki. <laughs> Wspaniale, spadamy stąd. No okej. Rozległe dziadostwo ta świątynia. Się można nabiegać po niej. No okej. Wreszcie. No, nasz ziomal.
Jason, <laughs> you're leaving so soon.
Dennis, I...
You're busy working with Citra? Hmm? We are not unlike each other, you and I. I was once an immigrant to the United States. Mm-hmm. I worked as a mechanic in a garage. You tried to make fun of my accent. The owner, he tried to pay me less than the other mechanics. They were not as skilled. I was raised among the generals of Liberia. They tried to treat me less than them. But I know who I am. Look at me now. Citra, she has freed me. She is with me. Yeah. <laughs> Good luck on your fortune. <laughs> I mean, your mission. Yes. This bottle is empty. I need another one, please. Quickly.
<laughs> Się koleś narąbał. Dobra, chodźmy dalej.
No okej, musimy pogadać jeszcze z naszymi przyjaciółmi. Zresztą pewnie będą nas nakłaniać, żebyśmy jednak z nimi wybyli z tej wyspy, a nie tam bujali się na kolejną. Zresztą pewnie słusznie. Dobra, przenieśmy się tutaj. Pogadajmy jeszcze dalej w tym odcinku. Mamy jeszcze trochę czasu, dobra. Okej. Dobra, zaraz. W którym miejscu? Bo muszę po prostu iść do tej jaskini. Znowu. No to wygląda. Dobra. Chyba więcej tabletek tych nie zjemy. <laughs> Z tych grzybów. I będziemy już mieli powrotu.
Are you okay?
I'm fine.
Good, because the boat's almost fixed. We get to go home.
I'm not going.
What?
What are you talking about?
I found my place. It's here, on this island.
Jason, are you serious?
Lisa.
I am just trying to get a read on this.
For the first time, I know exactly what I want, and I'm not gonna let it slip away.
You are all grown up. I have been waiting for this forever, and now you're leaving me.
Goodbye, Lisa.
Don't go.
Lisa, let him go.
No okej. Zajebiście. <laughs> Wzruszyłem się. Możemy pogadać jeszcze z nimi.
Good luck back on Wall Street.
It's all about the hustle.
Hey, stay strong.
Yeah.
Okej, to sobie pogadaliśmy. Nimi już nie możemy zresztą w sumie. <laughs> Okej, jasne, rozumiem. Tutaj nikogo nie ma. Jeszcze z tamtym naszym przyjacielem Cipunem pogadajmy.
Ollie.
Hey! <laughs> Listen, stop stressing right now because Ollie is staying with Dr. E.
You have to go back.
Why?
You know why. To tell my mom.
Right. All right, I'll do it.
You take care, all right?
You too.
I'm gonna miss you, man.
Okej.
Talk to you later.
Okej, nie możemy już walnąć więcej tabletek niestety, więc spadamy stąd. Tak jest, ludzie.
Go on then. Take care of yourself. That's what you're good at.
That was rough. Harder than I expected. Okay, back on track. Now, Agent Willis.
Okej. Dobra, chyba dalej jesteśmy na tej wyspie, <laughs> na której byliśmy wcześniej. Myślałem, że po prostu już wybędziemy, ale okazało się, że nie. Bo tu jeszcze parę różnych rzeczy. Musimy teraz pogadać z tym agentem Willisem, w którym dokładnie miejscu jest, niby. A tutaj na środku mniej więcej wyspy. W tym posterunku. Ale to już będzie, tak jak pewnie się domyślacie, w kolejnym odcinku. Więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. See ya!